Ja Wam pokażę, jak wyłączyć E S P w Oplu Astrze H, tak zwanej trójce. No jeśli nie mamy przycisku od E S P, tak jak ja nie mam tutaj, nie mam przycisku, funkcjonalność licznika na to nie pozwala, bo nie ma go w kodach zawartych. Możemy zrobić taką lekką fuszerkę. No, czasami warto wyłączyć E S P. Otwieramy sobie skrzynkę z bezpiecznikami, szukamy tego bezpiecznika numer dwa, trzydzieści amper ma. Ten bezpiecznik musimy wyciągnąć i zrobić taki mały obwodzik. Kabel przeplatamy przez złącze fabryczne, otwór fabryczny, który, którym idzie instalacja. Już Wam go pokazuję. Tutaj mamy otwór. Musimy zdjąć półeczkę, ta co jest tutaj pod nogami. Osłaniam to do dodawania gazu. Tutaj mamy otwór, przeplatamy przez niego drut. To wyciągamy przez niego drut. Drut mamy tutaj, nam wychodzi, trzeba trochę go się pomęczyć, żeby, żeby go tam złapać. Bierzemy drucik, zaginamy go. Łączymy dwa kable, bo będą nam potrzebne dwa. Zaginamy drucik, żeby nam się nie rozpięło podczas przeplatania. Czekajcie, to jedną ręką to ciężko. Tak. Mamy zagięty drucik, żeby kabel nam nie puścił. Zaraz Wam pokażę, co będzie trzeba zrobić dalej. Kable już mamy dwa w kabinie przeplecione. Ładnie wyszły. To jest fabryczne uszczelnienie, więc nic nie stanie. Musimy zrobić po-, połączenie z tym bezpiecznikiem poprzez z jednej strony złączka sa-, samiec, która wchodzi do bezpiecznika, a z drugiej strony samiczka, która wchodzi do skrzynki z bezpiecznikami pod maską. Tutaj wspinamy. To będziemy mieli tak spięte. Jeden kabel będzie szedł z kabiny do bezpiecznika. Tutaj będzie wchodził. A drugi kabel natomiast będzie wchodził do skrzynki z bezpiecznikami. A przełącznik będziemy mieli zamontowany. Przełącznik będzie zamontowany w płycie pod Pod kierownicą, żeby to za bardzo nie wyglądało tak <clears throat> wieśniacko. A to jest, myślę, że dobry pomysł, jak wyłączyć E S P, na przykład gdy się zakopiemy w śniegu, to tylko tak wyjedziemy, inaczej nie wyjedziemy. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko będzie funkcjonowało w trakcie jazdy. Tak wyglądają wyprowadzone przewody. Mam tutaj samca i samiczkę, żeby połączyć. Wywiercona dziurka tutaj w skrzynce z bezpiecznikami, zaraz to uszczelnimy. Kabel idzie, jest tutaj zaizolowany, żeby się z nim nic nie stało. Wchodzi do kabiny. Też już mamy wypuszczone dwa kabelki. Też są już zaizolowane w termokurczach do przycisku. Zaraz to złożymy i będziemy testować, jak to działa. Chciałbym poinformować, że ten typ rozwiązania to nie jest wyłączenie komputerowe, takie, które po, automatycznie po włączeniu E S P system nam przywróci sprawność systemu działania. Ten system będzie działał na zasadzie rozłączenia bezpiecznika, czyli jeśli wyłączymy kontrolę trakcji, ona się zostanie wyłączona, ale jeśli ją załączymy z powrotem, będziemy potrzebowali około no, kilkanaście obrotów kół, żeby system zaczął poprawnie działać, więc musimy wziąć na to poprawkę, że to nie będzie momentalny powrót do stanu nominalnego działania systemu. Chciałbym Wam zademonstrować, że przeprowadzone prace działają. Zobaczcie, tu jest, tu jest pstryczek. Tutaj jest pstryczek. Przełączam go. I zapaliła nam się kontrola trakcji. Brak. Podłączyłem i kontrola trakcji znika. Wyłączam. Kontrola trakcji się pojawia. Włączam i kontrola trakcji jest. Sprawdzałem to w jeździe, traci trakcję, ale mamy ogranicznik do czterech tysięcy obrotów, ale moc jest w pełnym zakresie, tylko jest ograniczone są obroty do czterech tysięcy. Więc według mnie warto mieć, nie trzeba tego używać, ale gdyby coś się miało stać, to jednak warto. Dziękuję i pozdrawiam. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału oraz zostawienia lajka. Siemka.